Dobry wieczór, przyjaciele. Zapewne zdajecie sobie sprawę, że artroza zdegenerowanego stawu to straszna choroba, jednakże jest ona bardziej złożona niż może się wydawać. Zanim przejdziemy do artrozy, mam do was jedno pytanie. Nie czujecie wstydu? Oglądacie? Czerpiecie przyjemność z moich materiałów, ale oglądacie je niemal nielegalnie. Gdzie jest subskrypcja? Oglądacie bez subskrypcji. Doskonale wiem, kto z was ogląda moje filmy i nie subskrybuje kanału. Jurij Siemionow z Kiemierowa. Dlaczego jeszcze nie subskrybowałeś? Przecież moje treści ci się podobają. Oglądasz każdy mój odcinek. Nie przegapiłeś jeszcze żadnego. Nie dałeś subskrypcji. Nie ma subskrypcji, więc nie wiesz, kiedy opublikowałem nowy film. Aleksiej Iwanow z miasta Czeboksary. Także nie jesteś subskrybentem. Krótko mówiąc, wiem doskonale, kto z was nie chce się zadeklarować i dołączyć do naszej drużyny. Bądźmy ze sobą szczerzy. Jeśli oglądamy, to warto dać subskrypcję. Kontynuujemy wtedy oglądanie z czystym sumieniem, legalnie. Czas na test. Wyniki testu warto podać w komentarzach. Wszyscy są ciekawi wyników, dlatego warto się nimi podzielić z innymi. Takimi rzeczami powinno się dzielić, zamiast trzymać je dla siebie. Należy zrobić obrót. Oto wasze zadanie – wykonać taki ruch. Kiedy stoimy, naszym zadaniem jest obrócić się w taki sposób. O tak! Możemy obrócić się razem z głową, możemy też, jeśli się nam to uda, zostawić głowę z przodu. Oto wasze zadanie. Obrócić się w jedną i w drugą stronę. Można to zrobić przed lustrem. Weźmy też telefon, nawet jeśli nie udało nam się wykonać pełnego obrotu, i zróbmy sobie zdjęcie. Z drugiej strony też. Zobaczmy, jak się obracamy. Czasem jest tak, że jedna strona ma większy zakres ruchów, a druga mniejszy. Jaki to ma związek z stawem biodrowym, dowiemy się za kilka minut. Nie zamykajcie filmu. Artroza stawu biodrowego. To nie są słuchawki, a idealnie przybliżony do naszej budowy anatomicznej obraz stawu biodrowego. Tutaj musimy wyobrazić sobie zamknięte mięśnie. Normalny staw. Panewka stawowa jest wystarczająco szeroka, wszystko jest w porządku. Jeżeli jednak pójdziemy do lekarza z bólem stawu, konieczne będzie postawienie diagnozy. Lekarze często wskazują na artrozę. Skoro przyszliśmy do lekarza, to znaczy, że chcemy coś wyleczyć, a więc diagnoza jest potrzebna. Otrzymujemy diagnozę – artroza.
Artroza pierwszego stopnia. Powłoka stawowa jest zwężona, chrząstka w porządku, wszystko jest w porządku. Nie powinien występować jakikolwiek szczególny ból. Biegamy i skaczemy. Przy zmniejszonym, niewystarczającym obciążeniu pogarsza się stan chrząstki. Chrząstka nieznacznie się kurczy. Pełna faza. Często związana jest ze słabością mięśni. Tutaj mamy drugi na trzeci i czwarty stopień artrozy. Zachodzą daleko idące zmiany w układzie nerwowym. Powłoka stawowa zmienia się. Tutaj również widzimy zauważalne zmiany. Jedno kliknięcie. Kliknęło, kiedy opuszczamy lub podnosimy nogę. Tutaj widać różnicę w podnoszeniu oraz opuszczaniu. A oto końcowa faza. Zobaczmy, do czego to wszystko prowadzi. Rzadko spotyka się kogoś, kto osiąga taki poziom zaawansowania choroby, bowiem na tym etapie zazwyczaj wdraża się leczenie, ale czasami tak się zdarza. To wzrost stawu, dwie kości zrosły się w jedną. Z powodu stałego urazu, z powodu stałych rozstępów kostnych, staw zrasta się. To oznacza, że dwie powierzchnie stawowe zrastają się i tworzą jedną solidną kość. Najpierw pojawiają się między nimi szczeliny, a później ściśle się ze sobą łączą. I jest to bardzo interesujący mechanizm. Z dwóch kości powstała jedna. Organizm dokonuje cudów. Proces odwrotny jest również możliwy. Wszystko zależy od tego, czy decydujemy się leczyć, czy nie, coś z tym robimy, czy nie. Jeśli nic nie zrobimy, kości pozostaną zrośnięte. Jeśli się angażujemy i trenujemy celem regeneracji stawów, możemy uzyskać korzystne efekty. Jeśli mamy artrozę, pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest jej zatrzymanie, aby proces regeneracji mógł się rozpocząć. Musimy zrobić tak, aby proces niszczenia zatrzymał się. Jeżeli go zatrzymamy, sam organizm rozpocznie procesy regeneracji, zyskując przewagę nad procesami niszczenia. Przy odpowiednim wsparciu regeneracja będzie zachodziła jeszcze szybciej. Co jest potrzebne, aby przywrócić staw biodrowy do pełni zdrowia? Dzisiaj porozmawiamy o bólu stawów biodrowych. Bardzo często przy artrozie ból nie daje spokoju właśnie tutaj, w tym miejscu. Stwierdzamy wtedy, że to właśnie staw nas boli. Oto to miejsce. Tutaj jest kręg. Nazywa się on kręgiem kości udowej. Jest właśnie tutaj. Kiedy człowiek dotyka tego miejsca, tak naprawdę dotyka kości, choć wydaje mu się, że to staw. Właśnie w tym miejscu odczuwany jest ból podczas ruchu. Może się on pojawiać podczas chodzenia lub gdy długo siedzimy. Częściej występuje on jednak podczas chodzenia lub stania.
Co najciekawsze, ten ból można usunąć bez oddziaływania na sam staw. Ból nie jest spowodowany przez staw. Staw znajduje się tutaj, wewnątrz. Dyskomfort powoduje jednak mięsień, nie będący w stanie podnieść pięty. Mięsień pokrywa dużą powierzchnię uda. Zaczyna się on w tym miejscu, bo to mięsień podnoszący. W ujęciu ogólnym można powiedzieć, że mięsień rozciągnięty jest na powierzchnię uda. Czym jest powięź, zapytają zapewne widzowie kanału, którzy chcieliby dowiedzieć się więcej o tym, w jaki sposób funkcjonuje ich ciało. A więc powięź to... Czy kroiliście kiedykolwiek mięso? Czasami trafiamy na takie cieńsze jego warstwy. To tak jakby powłoka mięśnia. Każdy mięsień znajduje się w swojej naturalnej otoczce. Są one pokryte cienką powłoką ochronną. Co ciekawe, takie warstwy są dwie. Powinny się one względem siebie ślizgać. Dzieje się tak, ponieważ znajduje się między nimi substancja płynna. To właśnie dzięki niej powłoki mogą przemieszczać się do przodu, do tyłu, na lewo i na prawo. Przemieszczają się one we wszelkich możliwych kierunkach bez przeszkód. Jest to pożądany stan rzeczy? Niemniej jednak, kiedy na przykład pojawia się uraz lub też zachodzi proces powodujący obrzęk, siniaki, naciągnięcie czy też skurcz, naruszona zostaje ruchomość powięzi. Zdarza się wtedy, że nie ma wtedy między nimi tej płynnej substancji, bowiem staje się ona dużo gęstsza. Powłoki nie poruszają się względem siebie. Ogólnie rzecz biorąc, powięź powinna się poruszać, jako że ruch i drgania są dla niej korzystne. Niejednokrotnie mięsień napinający powięź biodrową boleć może w sposób podobny do stawu biodrowego. Kiedy to odczuwamy, pierwszą myślą jest udanie się na rezonans magnetyczny. Diagnozą jest artroza w stopniu zerowym, pierwszy, drugim, trzecim lub czwartym. Artroza usuwana jest za pomocą operacji, ból jednak pozostaje. Myślimy sobie wtedy, jak to możliwe? Problem tkwi w mięśniu, który napina szeroką powięź uda. Co robić? Po pierwsze, należy usunąć z niej napięcie. Trzeba odpowiednio stymulować to miejsce. W tym celu będziemy używać masażera specjalnie opracowanego przez Instytut Naukowo-Badawczy w Jadrzeńsku, który jest specjalnie dobrany do mięśnia napinającego szerokiej powięzi biodra. Wygląda on niemal jak idealna kula. Może być dowolnego koloru.
Można użyć piłki tenisowej. Można też użyć piłeczki do masażu. Doskonale sprawdzają się te dostępne w sklepach zoologicznych dla psów. Są też dostępne ich cięższe warianty, przeznaczone specjalne do masażu. Naszym zadaniem jest zidentyfikowanie zmian chorobowych. Użyjemy do tego tej piłeczki i ściany. To nie moja ręka, to ściana. Układamy ją między mięśniem a ścianą. Przenosimy ciężar, naciskamy. Możemy przesuwać trochę w lewo, trochę w prawo lub po prostu utrzymywać w jednym miejscu. Znajdźmy zmienione chorobowe punkty nad tym miejscem i stymulujmy je. Pracujmy nad całą miękką częścią tego obszaru. Znajduje się ona nieco z przodu, tam gdzie mam kieszeń. Może u was też będzie tam kieszeń. A może nie? Znajdźcie tam taki punkt. Punkt orientacyjny może stanowić kieszeń. Wszystko w medycynie ustalane jest mniej więcej, bowiem każdy człowiek jest inny. Pracujemy nad tym obszarem, poruszając się do przodu i do tyłu. Piłka może mieć różne rozmiary. Warto wybrać ten, który nam odpowiada. Wypróbujmy różne piłki. Za małe mogą nam nie odpowiadać. Znaleźliśmy i przytrzymaliśmy bolące miejsca. Teraz czas na fragment, który zwykle boli na kości. Tutaj najpierw pracujemy rękami. Wykonujemy delikatne ruchy, aby niczego przypadkiem nie uszkodzić. Druga kieszeń też jest użyteczna. Stanowi ona kolejny punkt orientacyjny. Skupiamy się właśnie na tym miejscu. Polecam postawić nogę na stopień. Istnieją bowiem specjalnie zaprojektowane stopnie do masażu mięśni i rozciągania szerokiej powięzi biodrowej. To zasługa przede wszystkim Instytutu Szumerlińskiego badającego szeroką powięź mięśni biodrowych. Pracujemy przede wszystkim nad tym miejscem. Ubranie sprawia, że nieco trudniej jest dokładnie się przyjrzeć temu, co robimy. Z pewnością jednak damy sobie radę. Wystarczy odrobina wyobraźni. Usuwamy skurcz z tego mięśnia. Dlaczego się on tam wykształcił? Na pewno pojawią się takie komentarze. Dociekliwy widz z pewnością napisze, czemu skurcz powstał właśnie tam? Z pewnością był ku temu powód. Jeśli go po prostu pomasujemy w taki sposób, to pewnie za jakiś czas skurcz znów powróci.
Jest to jak najbardziej słuszna obserwacja. Zgadzam się z nią w stu procentach. Dlatego nie wystarczy tylko masować. Który mięsień powinniśmy trenować, aby temu zapobiec? Najlepiej ten znajdujący się obok, większy pod względem objętości, a także silniejszy. To środkowy mięsień brzucha. Do jego treningu używamy specjalnie opracowanej poduszki. Z pewnością pomoże ona nam wykonywać ćwiczenia sprawniej. Kładziemy się na boku. Przechodzimy do działania. Staramy się poprawić stan tego stawu. Kładziemy się na prawy bok. Aby poprawić kondycję lewej strony, prostujemy nogę. Odważnie i mocno, choćby trochę. Podnosimy i opuszczamy. Podnosimy i opuszczamy. Podnosimy i opuszczamy. Staramy się w tym miejscu nie zginać nogi, ponieważ jeśli ją zegniemy, obciążenie przejdzie na duży mięsień pośladkowy. Będzie to niekorzystne dla mięśnia gruszkowatego. A więc prostujemy nogę, aby udo było napięte. Musimy poczuć napięcie w udzie. W tej pozycji napinamy, rozluźniamy, napinamy i rozluźniamy. Ktoś może zadać pytanie, a co ze stopą? To nieistotne. Może być ona puszczona swobodnie i po prostu się relaksować. Najlepiej, aby palec wskazujący zwrócony był do przodu. Równolegle do podłogi. W ten sposób trenujemy. Podnosimy i opuszczamy. Nie musimy tego robić zbyt mocno. Od razu poczujemy specyficzne pieczenie właśnie w tym mięśniu. Niektórzy poczują je przy trzecim powtórzeniu, inni zaś przy piątym. Wykonujemy ćwiczenie i odpoczywamy. Relaks może zająć dziesięć, dwadzieścia lub nawet trzydzieści sekund. Tutaj wszystko zależy od tego, jak się czujemy. Kiedy siły powrócą, znów wykonujemy ten ruch. Wykonujemy ćwiczenie ile razy nam się uda, dopóki nie poczujemy zmęczenia. Lub ból w stawie nie da nam dalej ćwiczyć. Wykonujemy ćwiczenie, a potem kładziemy nogę. Ćwiczenie takie pokazuje, jak duży mamy zakres ruchów. Jeżeli udało się ćwiczenie wykonać raz, warto pokusić się o dziesięć powtórzeń. Z pewnością będą one bardzo korzystne. Pamiętajmy, by odpoczywać pomiędzy powtórzeniami. Możemy robić różne przerwy, między pierwszym a drugim powtórzeniem trochę krótsze, dopóki mamy siłę w mięśniach. Następnie, kiedy siły zaczną nas opuszczać, zwiększmy przerwy między podejściami. Przerwy są niezwykle istotne.
Udało nam się więc poddać stymulacji mięsień środkowy pleców. Po treningu czuję jego zmęczenie? Oznacza to, że się on napracował. To środkową część uda. Usunęliśmy napięcie z mięśnia napięciowego szerokiej powięzi uda. A teraz czas zabrać się za artrozę stawu krzyżowo-biodrowego. Może ją spowodować nie tylko chodzenie, kiedy biodro zaczyna się poruszać z boku na bok. Oto te ruchy. Możemy także wykształcić tę artrozę po prostu stojąc. Teraz wrócimy do testu, który zrobiliśmy na początku. Wykonaliśmy obrót. Należy obserwować, jak on przebiega w naszym przypadku. Wykonujemy obrót i spoglądamy. Sprawdzamy, co się w naszym przypadku obróciło. Była to talia czy ramię? Należy spojrzeć w lustro. Obracamy się w odwrotną stronę. Tutaj w momencie obrotu u mnie obraca się ten obszar, jednak dzieje się tak, kiedy wykonuję zły ruch. Jeżeli ruch jest prawidłowy, to robię obrót, a miednica pozostaje na miejscu. Ramiona się natomiast obracają. Ten ruch wykonujemy bardzo często, na przykład kiedy coś chwytamy, kiedy chodzimy, kiedy robimy obrót. Jeżeli wykonuję obrót, a brakuje mi ruchomości tutaj, między klatką piersiową a miednicą, staw krzyżowo-biodrowy kompensuje mi brak ruchomości. Oznacza to, że obracam się bezpośrednio na stawie. To bardzo zły nawyk, powodujący niekorzystne ruchy stawu krzyżowo-biodrowego. Jeśli nie ma odpowiedniej ruchomości między miednicą a klatką piersiową, zaczynam kompensować te ruchy stawem biodrowym. Reaguje on na to bardzo niekorzystnie. Może się przez to deformować. Nie jest to dla niego ruch naturalny fizjologicznie. Mięśnie bardzo źle znoszą to obciążenie. Jak to zmienić? Po pierwsze, musimy zwiększyć ruchomość, aby wszystkie mięśnie poruszały się swobodnie. Aby to osiągnąć, nieco rozciągniemy te mięśnie. Dzięki temu będziemy w stanie swobodniej się obrócić. Używamy specjalnie wykonanego. Nazwy miast mi się skończyły. Oto produkt wykonany w Nowoczeboksarskim Zakładzie Stolarskim. Stołek do ćwiczeń wspomagający zwiększanie mobilności kręgosłupa w części lędźwiowo-krzyżowej. Chwytamy rękami za uchwyt krzesła i obracamy się. W drugim wariancie możemy obrócić się i jednocześnie Utrzymywać pozycję głowy względem ramion. To nieco trudniejszy wariant. Następnie obracamy się do przodu. Najważniejsze, aby podczas wykonywania obrotu nie wykonywać tego ruchu. Nie patrzymy za siebie. Spoglądamy zamiast tego do przodu. Wykonujemy obrót. Jeśli mamy więcej niż trzy lata, do treningu rozciągania używamy dynamiki, nie natomiast statyki. Oznacza to, że nie naciągamy i trzymamy, ale naciągamy, rozluźniamy, naciągamy, rozluźniamy, naciągamy i rozluźniamy.
Jeśli ruchomość jest mała, ćwiczenie wykonujemy statycznie.
Pracujemy na obu stronach. Jedna jest trochę bardziej rozwinięta. Dzięki temu ćwiczenie wykonuje się trochę łatwiej, z drugą stroną jest trochę gorzej. Wykonujemy ten ruch i teraz spróbujmy zrobić obrót. Naszym zadaniem jest wykonać obrót ramieniem względem biodra. Spróbujmy wykonać właśnie ten ruch. Najpierw w jedną stronę, potem w drugą. Naszym celem jest nauczyć się wykonywać obrót właśnie w taki sposób. Nie należy angażować do tego obrotu samego stawu. Może was to zdziwi, ale z pewnością wasz krok się zmieni. Pojawi się ruchomość oraz zakres ruchów, które nigdy wcześniej nie występowały. Niemniej jednak jest to sytuacja jak najbardziej pożądana, która powinna nas cieszyć. Mam nadzieję, że udało mi się zachęcić wiele nowych osób do zasubskrybowania kanału. A więc, przyjaciele, piszcie komentarze. Poinformujcie mnie, czy wam się podobało. Mam nadzieję, że każdy mój film jest lepszy niż poprzedni. Zawsze zachęcam do pisania komentarzy. Jeśli coś się wam spodobało, zostawcie też coś po sobie. Jeżeli chcecie pamiętać o tych ćwiczeniach, zachęcam do robienia notatek. Pozwoli to utrwalać dobre nawyki. Pomocne mogą okazać się też własnoręcznie rysowane obrazki. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zachęcam do zadawania ich w komentarzach. Warto też zostawić lajka. To wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę.